Bajka pod tytułem Dzieciaki z ulicy Księżycowej. Przygoda w zoo. Joanna Kmieć. Przyszło lato, a wraz z nim zjawiły się słońce, piegi, lody i mnóstwo wolnego czasu. Dzieci z ulicy Księżycowej wyruszają do zoo pod wodzą najstarszego z dzieci, Janka. Są bardzo zgraną paczką. Wszyscy mają siebie nawzajem i każdy z osobna kogoś ma. Janek ma młodszego brata tygrysa, a właściwie młodszego brata o imieniu Kostek, który marzy o tym, by stać się prawdziwym tygrysem. Aleks ma dwie siostry, Lidkę i Majkę, zaś Julka ma chomika Lulka, który też mieszka przy Księżycowej, a dokładnie mówiąc w wygodnej Julkowej kieszeni. Poproszę watę cytrynową w tygrysie paski, taką, jaką jedzą prawdziwe tygrysy, prosi Kostek. Nie mamy takiej, ale proszę, spróbuj tego, mówi pani sprzedawczyni i podaje Kostkowi morelowy mus ozdobiony paskami czekolady. Julka też właściwie odrobinę głodna. I chomik chyba również, bo w kieszonce coś się rusza i burczy. Spokojnie, Lulek, tutaj nic dla ciebie nie znajdziemy. Przecież nie jesteś tygrysem. Ale to nawet dobrze, bo na pewno nie zmieściłbyś się w mojej kieszeni. <laughs> Śmieje się Julka. Zacznijmy od zwiedzania oceanarium. O 10:00 odbędzie się pokaz karmienia rekinów, proponuje Aleks. Ciekawe, czy rekinom też tak burczy w brzuchu, zastanawia się Julka. Cóż za fascynujący widok! Od przedziwnych morskich stworzonek woda mieni się barwami niczym kolorowa tęcza. Punktualnie o 10:00 rekiny dostają swoje śniadanie. Julce od rekinowego kłapania paszczami jeszcze bardziej <laughs> burczy w brzuchu. Za to burczenie w kieszonce jakby nagle ustało. Julka wkłada rękę do kieszeni. O nie! Lulek, gdzie jesteś? Ogłaszam akcję poszukiwawczą na ratunek chomikowi, zarządza Janek. Aleks wyjmuje z torby swoją lornetkę, a Lidka i Maja sporządzają portrety zaginionego zwierzątka. Czy nie widziały panie dziś takiego miłego, głodnego, malutkiego chomiczka? Kostek pokazuje portret dwóm zaciekawionym damom lamom. Och, braciszku, nie pytaj zwierząt, tylko ludzi, tłumaczy mu Janek. Nagle Aleks dostrzega Lulka przez lornetkę.
Chomik jest przy stoisku z balonami i ostrymi zębami przegryza kolorowe sznurki. O nie! Zaraz wszystkie balony poszybują w górę. A to klops! Julka pędzi szybko, niczym struś, w stronę stoiska z balonami. W ostatnim momencie udaje się jej złapać balony, które niespodziewanie unoszą się razem z nią. Chyba powinnam jednak zadać więcej owsianki na śniadanie, przemyka jej przez myśl, podczas gdy wiatr znosi ją w stronę motylarni. Jak tu wysoko! Z tej perspektywy Lulek wygląda jak mała pchła, a majestatyczne słonie jak nieduże mrówkojady. Dziewczynka przelatuje nad szklanymi budynkami, w których ludzie podziwiają barwne motyle. Drodzy Państwo, proszę spojrzeć w górę. Takich egzotycznych, rzadkich okazów nie spotkamy na co dzień w naturalnych warunkach, mówi przewodnik do ludzi zwiedzających motylarnię. Julka mija pawilon z motylami i po chwili szczęśliwie zatrzymuje się w koronie rosnącej nieopodal akacji. Uff, całkiem miękkie lądowanie i całkiem niezły punkt obserwacyjny. Myśli, stojąc na czubku wysokiego drzewa. Z góry dostrzega Lulka, który właśnie postanawia zażyć kąpieli w słoniowej misce z wodą. O nie, Lulek, wyłaź z tej miski, ale to już, krzyczy z góry dziewczynka. Ale jest już za późno. Przestraszony słoń, niechcący zasysa chomika wraz z wodą i Lulek utyka w wewnętrznej długiej słoniowej trąbie, z której słychać stłumione bulgotanie. Nie tracąc ani chwili, Julka zjeżdża prosto na ziemię po długiej szyi żyrafy skubiącej akację. Wtem rozlega się głośne słoniowe a, a, a psik! I Lulek wystrzelony jak z procy ląduje za ogrodzeniem sąsiedniego wybiegu. Widziałem, jak leciał w tamtą stronę, mówi Aleks. Może wylądował u tygrysków, rozmarza się Kostek. Gdzie on się podział? Wcale go tu nie ma, dziwią się Maja i Litka, rozglądając się po wybiegu dla kangurów. Ale Julka jest spokojna. Chyba wiem, gdzie go znajdziemy, mówi z uśmiechem. Zagadka jest prosta. Przecież to chomik kieszonkowy, <laughs> śmieje się Julka. Podchodzi do kangurzej mamy, ostrożnie wkłada ręce do kieszeni na jej brzuchu i po chwili Lulek radośnie wskakuje na dłoń dziewczynki. Chyba najwyższy czas coś zjeść. Zapraszam wszystkich na gofry, a ciebie, Lulek, na dużą porcję słonecznika, mówi Janek. I wszyscy wybuchają śmiechem.